Hej, cześć, witajcie moi widzowie, z tej strony Repcak w nowej serii i postanowiłem, że jest końcówka FIFA, tego zagram karierę Exter City, ale tak naprawdę ta kariera będzie się nazywała Kariera Jaśkami. Dlaczego? Będziemy grali otóż to osoby stworzonymi przeze mnie zawodnikami, którzy są naprawdę nie najwyższym szczeblu. E, ty, jak w poprzednim filmiku, naj, najwyższym poziomie, o tak powiem. I właśnie będziemy sobie grali. Tu, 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 tutaj ten jest zawodnik jest stworzony przeze mnie, tak widzicie jego statystyki, pięćdziesiąt pięć overalla. Dariusz Cebula, akurat ten zawodnik jest dosyć dobry, dobry, tak samo jak Delpek, czyli dwaj obrońcy naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Tu większość ma szesnaście siedemnaście lat, dlatego jest w porządku. Hasan Delpek, on jest e, zrobiony właśnie z Hiszpanii. E, dużo jest Polaków, są Anglicy i w ogóle. Johnny Walt, nie wiem czemu tak go nazwałem, no Walt, chciałem Ward, ale pomyślałem, że <laughs> zmienię jedną literkę, gdzie fajnie, czterdzieści overall, naprawdę <laughs> bardzo słaby. Oleke, Amanuel, zawodnik, który tutaj był już w tym klubie i postanowiłem go zostawić, ponieważ ma słaby overall i myślę, że możemy go wziąć, jest dosyć młody, spoko. Ricardo Quin-, Quintero, który został, on jest z Boliwii, chyba jeśli dobrze pamiętam go zrobiłem, e, ma siedemnaście lat. I już jak widzicie robiłem jeden trening, po którym ogarnął sobie overall wyżej. Demianiuk, czyli Mateusz Demianiuk. E, zawodnik też stworzony przeze mnie. Jak widzicie, kilka statystyk ma naprawdę na dobrym poziomie, pięćdziesiąt siedem overalla. Tak się jego statystyki prezentują najlepsze tutaj. Kasper Deyer, Anglik, skrzydłowy, prawy skrzydłowy, lewonożny, który jak widzicie też tutaj sobie został przeze mnie stworzony. Ofana, czyli napastnik, który jak sobie tak popatrzyłem, to naprawdę spoko się gra. To znaczy, bo grałem nim jeden trening i przy mu statystyki, które zrobiłem go takiego szybkiego murzyna, w ogóle Baraka Ofana. Źle napisane imię i przekręcone nazwisko, żeby było tak śmiesznie, wiecie o co chodzi. Jest murzynem, tak jakbyście się chcieli zapytać. Wojciech Szwoch też jest przeze mnie stworzony lewopomocnik. Ten zostanie sprzedany, ten też zostanie sprzedany, ten też zostanie sprzedany, ten zostanie, bo akurat mamy tylko jednego bramkarza, bo zrobiłem głupi błąd i stworzyłem jednego bramkarza. Alfonso to też, to jest nasz przeze mnie stworzony Brazylijczyk. Taki szybki, postanowiłem, że takiego szybciora sobie zrobię. Kurma to jest z Indii, bardzo <laughs> słaby zawodnik, jak widzicie, bardzo słabe statystyki, jest trochę zwinny i to tyle. Mucha tak samo, bardzo słaby zawodnik, obrońca. <laughs> Dalekie strzały jeden, te statystyki zabijają.
Także tak to wygląda. Adam Jarosiński w ogóle miał być siedemnaście szesnaście lat, ale niestety nastawiłem trzydzieści lat, bo zapomniałem zmienić, a to był pierwszy chyba robiony zawodnik, ale już postanowiłem go zostawić. Tego wziąłem sobie z wolnych zawodników, tego też z wolnych zawodników, tego też z wolnych zawodników i tak to wygląda. To mi się wydaje, że ostatnio dołączył. Dobra. I tak to wygląda. To jest odcinek taki zerowy, przygotowawczy. Słuchajcie, na rozpoczęcie tej serii możecie dawać łapki, możecie udostępnić ten filmik, filmik, jeśli możecie, i komentujcie, to wtedy do większej ilości ludzi przejdzie. A myślę, że fajny pomysł, taki śmieszny, że będziemy takimi jaśkami właśnie słabymi sobie grali. Także tyle w temacie. Do zobaczenia i cześć.